Kilka tygodni temu król Norwegii Harald piąty świętował osiemdziesiąte siódme urodziny. W ostatnim wywiadzie podtrzymywał to, co zawsze mówił, że złożył dożywotnią przysięgę parlamentowi. Oznacza to, że nie planuje zrezygnować z korony na rzecz swojego syna, księcia Hakona, i chce panować do końca swoich dni. Po śmierci Elżbiety drugiej został najstarszym europejskim monarchą. I obecnie, ze względu na jego stan zdrowia, spoglądają na niego oczy Norwegów i wielu ludzi na całym świecie. Harald piąty nie cieszy się dobrym zdrowiem od lat, jednak w ostatnich dniach Norwegowie szczególnie śledzili komunikaty dworu królewskiego. Wszystko za sprawą infekcji, jakiej monarcha nabawił się podczas prywatnych wakacji w Malezji. dwudziestego siódmego lutego dwór królewski poinformował, że król został przyjęty do szpitala w Malezji. W kolejnych dniach informowano o poprawiającym się stanie zdrowia monarchy i jego dochodzeniu do zdrowia. W ostatnich latach monarcha co najmniej kilka razy był przyjmowany do szpitala z powodu podobnych infekcji i te komunikaty nie wywołały ogromnego zainteresowania wśród opinii publicznej. Jednak sytuacja została bardzo poważnie potraktowana zarówno przez norweski rząd, jak i media, które na żywo od samego początku informują o stanie króla. Kancelaria premiera wskazała w oficjalnym komunikacie, że Norwegia powinna zrobić wszystko, co w jej mocy, aby przyczynić się do jak najszybszego i możliwie najbezpieczniejszego powrotu króla do domu. Rząd tym samym rozpoczął organizację transportu króla, a norweskie siły zbrojne podjęły się praktycznego przygotowania podróży. Finalnie samolot medyczny Scandinavian Airlines System wylądował w Malezji już pierwszego marca. Wówczas pojawiły się też pierwsze podejrzenia, że stan króla jest poważniejszy niż oficjalnie twierdzi dwór królewski. Spekulacje potwierdziły się już drugiego marca, kiedy to pałac wydał kolejny komunikat. Ten komunikat już opinię publiczną zaniepokoił i potwierdził niepokojące przypuszczenia. Jak podano w dosłownie kilkuzdaniowym oświadczeniu, Haraldowi piątemu wszczepiono tymczasowy rozrusznik serca. Anestezjolog monarchy Björn Benz wskazał, że rozrusznik został wszczepiony z powodu niskiego tętna. Decyzja zapadła rano drugiego marca i operacja się udała. Według personelu szpitala król radzi sobie dobrze, ale nadal potrzebuje odpoczynku. W niedzielę trzeciego marca samolot medyczny z królem i królową na pokładzie wyruszył do Norwegii. Zaraz po wylądowaniu w Oslo monarcha został przetransportowany do lokalnego szpitala. Podróż powrotną monarchy śledziło w serwisie Flightradar dwadzieścia cztery blisko sto tysięcy Norwegów. Podano również, że monarcha może wrócić do obowiązków najszybciej za dwa tygodnie, a w tym czasie regencję ma sprawować jego syn, książę Hakon.
Jest to bardzo optymistyczny scenariusz, szczególnie że w oficjalnym komunikacie wskazano, że król przejdzie kolejną operację wszczepienia rozrusznika serca na stałe z powodu utrzymującego się niskiego tętna. Operacja będzie jednak możliwa dopiero po pełnym wyleczeniu infekcji. I tutaj pojawia się dyskusja o kosztach transportu medycznego króla. Choć Norwegowie są zaniepokojeni jego stanem i wszystkie media w kraju na żywo śledziły lądowanie samolotu i przetransportowanie monarchy z lotniska do szpitala, to finalnie rozgorzała dyskusja o kosztach, jakie poniosło państwo. Jak podało N R K, szacuje się, że podróż wyniosła około dwóch milionów koron norweskich, czyli ponad siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Norwegowie wskazują, że była to podróż prywatna, nie w ramach pełnienia oficjalnych obowiązków, więc tym bardziej zastanawiają się, czy państwo powinno ją sfinansować. Czarne chmury utrzymują się nad norweską rodziną królewską od co najmniej kilku lat. Król Harald piąty jest hospitalizowany już drugi raz w tym roku, a mamy dopiero marzec. Niestety wątły stan zdrowia monarchy to nie jedyny problem dworu i rodziny królewskiej. Duże problemy zdrowotne ma też żona następcy tronu, księżna Mette-Marit. W dwa tysiące osiemnastym roku zdiagnozowano u niej nieuleczalną chorobę, idiopatyczne włóknienie płuc. Choć dwór nie informował ostatnio o jej stanie zdrowia, to księżna regularnie potrzebuje odpoczynku, dłuższych przerw od obowiązków i musiała znacznie zwolnić tempo życia. Do tego wszystkiego dochodzą kontrowersyjne decyzje i problemy córki pary królewskiej, księżniczki Marty Luizy. Jej były mąż Ari Behn popełnił samobójstwo święta Bożego Narodzenia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Obecnie Marta Luiza planuje ślub z amerykańskim biznesmenem, terapeutą alternatywnym i samozwańczym szamanem. Durek Verrett, bo tak nazywa się jej wybranek, współpracuje z gwiazdami i jest między innymi szamanem znanej aktorki Gwyneth Paltrow. Opinie na jego temat w Norwegii są podzielone, a sytuację ratuje fakt, że księżniczka usunęła się z pełnienia oficjalnych zobowiązań. Obecnie ogrom oficjalnych obowiązków spada na następcę tronu, księcia Hakona. Z całą pewnością największym wsparciem w publicznych zobowiązaniach, jak i w funkcjonowaniu dworu będzie teraz dla niego stanowić mama, królowa Sonia, która cieszy się dobrym zdrowiem i wypełnia ogrom oficjalnych obowiązków.